No nic, poczekamy jeszcze. Dzień dobry. Kochani, chciałbym,
Nie chcę być znowu pijany.
chciałbym się z wami podzielić taką kwestią, że
Nie chcę być brudny, szargany.
jadę dzisiaj do przyjaciół w Ciechanowie,
Nie chcę mieć w gębie suszy. Nie chcę na ramieniu nosić duszy.
e, podzielić się swoim doświadczeniem, tym, czego się nauczyłem przez tyle lat w tej wspólnocie
Gehenny przeżywać, ze snu się zrywać.
i, i zaśpiewać im piosenkę
Być znowu stojakiem,
na święta wielkanocne.
za życia być wrakiem.
Powiem wam, że się trochę odwirowałem na tym spotkaniu teraz, ale
Zataczać się na ulicy. Nie chcę wizyt policji.
powiem wam tak, że
Chodzić po sądach,
tak mi się przykro zrobiło, że nie ma tego jajeczka, nie?
za krat świata oglądać. Nie chcę być na życia margines.
Że jednak ta tradycja, może to jest niezgodne z zasadami jahoskimi, bo tam są wierzący, niewierzący, e, wierzący w Mahometa,
Nie chcę żyć w ciągłym stresie. Być ofiarą na gorzałym ołtarzu. Przedwcześnie być na cmentarzu.
innych proroków. Może, może rzeczywiście to ma być ponadreligijne. Dobra, niech tak zostanie i dobrze.
Nie chcę przeżywać znów kaca
Dobrze, godzę się z tym.
i do tego powracać.
I posłuchajmy mojej, mojej pioseneczki.
Pragnę widzieć wszystko jasno.
Pragnę znów spokojnie zasnąć.
Pragnę znów spokojnie zasnąć. Być czysto
Sto ubrany,
przez ludzi
przez ludzi szanowany,
podziwiać
miać przyrodę, mieć ducha pogodę,
przeżywać radosne chwile
radosne chwile i z przyjaciółmi czas spędzać mile.
i z przyjaciółmi czas spędzać mile.
Pragnę cieszyć się życiem,
Dziś wszystko to mam,
wszystko to mam, bo skończyłem z piciem.
Pragnę cieszyć się życiem.
Cieszyć się życiem,
Dziś to mam, bo
Skończyłem z piciem.
Pragnę
cieszyć się życiem. I cieszcie się wy. Wszystkiego najlepszego
radością
z okazji Wielkiego Tygodnia. Żebyście jeszcze podjęli jakieś próby
Pragnę cieszyć się życiem,
tego postu, bo ten post jednak bardzo dużo daje.
Radością budzą.
Ja już dzisiaj, wczoraj jak te cukierki miałem, to już było ze mną ciężko, już chciałem, chciałem po prostu spróbować coś, no. Ale dałem radę i jest dobrze.
Ladies and gentlemen, meine Herren, meine Damen, for Magda.
Skąd to jest? To jakieś, jakaś sala? Nie.
Robert Bielak and Wiesław Kuszewski.
Proszę bardzo. Na Marymoncie gramy to. Walentynkowa ballada. Na skrzypcach Robert Bielak. Jeden z najlepszych w te klocki. Przyjechałem na stację. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie mój kanał.